Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z A Very Postal Christmas. Oh, dobra, lecimy do przodu. Mamy kuleczki. I tak. No dobra.
Mamo!
No mamy. Co my tu mamy? Wiechu, łap śnieżkę. Tak działają śnieżynki tutaj. Piesek, aport. O. Wiedziałam, kurde, wiedziałam. No. Wiechu. Co tam? O! Dobra. No i co? Znów jesteśmy w gorzelni, tak? O, wiecie co? Mam pomysł. O.
Ludzie kochają fajerwerki.
No. O.
W mordeczkę.
Albo w bombeczkę. Albo nawet w dziób choinkę. O, i teraz sobie zrobimy wycieczkę.
Skoro tak mówisz.
Tak. O, to jest fajerwerk prawdziwy. A te ryby to chyba jakieś zmęczone. No. I teraz powinno być okej. Przynajmniej mam taką nadzieję. No płyń. Ale fajnie. O!
To się miało wydarzyć?
No, ziemia raczej nie jest płaska, więc chyba tak. Wow, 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 wow. Ej, no, ale ja nie chcę. Zabieraj ode mnie te kulki. Ja mam fajniejsze. O, <laughs> mam fajniejsze.
W mordę.
O.
Ała!
Ja mam fajniejsze. Tak, i se sama kuku zrobię. Wczytaj. Znaczy nie, Boże, nie.
To na pewno.
Nie wczytaj, tylko faję. Faję.
Auć! Kur...
O. O.
Ała!
Gdzie mnie ta łódka zawiezie?
No kto by pomyślał? Takie uczucie.
Kurczę, to jak w tej. Później, teraz miał się z Królowej Śniegu, jak Gerda usiadła na tą łódkę i łódka prowadziła ją nie wiadomo gdzie. Fajnie. Prawie, o, przycupniemy sobie prawie jak gondola wenecka. <laughs> W prawo powiadasz? No dobra, pomóc ci trochę? No. Się zaczopowała trochę. No. I gdzie mnie to... O, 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 o. O. Gdzie ja jestem, co? Nic nie widzę, ale... No nie! Wiecie, gdzie my jesteśmy, kurde? Dać wam podpowiedź? Świetnie. Tego mi do szczęścia brakowało. Tak. Mhm. Błagam, panowie Habiby, nie róbcie mi kuku. No płyń, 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 tylko tak cichutko, żeby mnie nie wyczaili. Nie? Co ty?
Auć!
Bo... <laughs> Nic mi nie rób. Ja tobie też nic nie robię. I koniec wycieczki, tak? Świetnie. No to co? Napiwek i idziemy z tej wycieczki. Dobra, Habiby, nie robić mi nic. Ja już się z wami na...
O nie! Nie, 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 z drogi! Nie, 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 żadne rakiety, nie! Dobra, tu chyba byliśmy i tu był ten Ben z czego? No właśnie, z czego?
Jestem przekonany, że to wyglądało logicznie na planach budowlanych.
Chyba tylko i wyłącznie. Z tej fantastycznej czwórki, nie? I teraz, którędy ja mogę sobie grzecznie stąd wyjść? O dziwo, tu nikogo nie ma. To też jest podejrzane. O matko, on ma śnieżki. O, bardzo na rękę. Dziękuję, panie Habib.
Wróć!
Tu jest to, tu jest to. Byliśmy tu już, kurde. Żeśmy się naszarpali, żeby stąd wyjść i co? I bym powiedziała co. No nie, no.
Muszę zamknąć z powrotem swoje flaki.
Nie, musimy się wrócić. Nic nam z tego nie wyjdzie. W tą stronę. W tą stronę. No co jest? Aha. Świetnie. Logika. Dobra. To robimy tak jak ostatnio. Kotnik, na razie.
Tak jest, mała. Jestem jaszczurczym królem.
No i co? No i od nowa, no. Już się z nimi tłukliśmy, więc nie ma co.
Ała.
No, dobra. Teraz już jest okej.
Wróć.
Tu uważać na wszystko. Już. No znowu to drzewo, no! Ale ile forsy. Ja cię są. Przecież to jest jakaś, nie wiem.
Uuu, indagata vita, baby.
Te Habiby to chyba przekleły to miejsce, żeby 72 mieć tylko i wyłącznie dla siebie. A pomnóżcie to razy każdy ten Habib, co tutaj jest. To się im nazbiera forsy.
Co? Co mnie uderzyło wtedy? Nie wiadomo. No i dobra. Dobra, szybko, byleby przebiec, byleby przebiec. O, tędy nawet na skróty, żeby tam już koło tego pociągu nie iść. I wynoszę się stąd. I co? I znowu przyleci 15, tak? Znaczy no 3. Czy nie? Ciągle mam odruch, że się odwracam, bo mam wrażenie, że mnie ewidentnie pociąg przejedzie. Dobra, i tutaj był ten Ben z Fantastycznej Czwórki, nie? No dzięki wam to ja chyba poznam tą mapę najnormalniej w świecie. Będę znała ją na pamięć. No i tu jest Benek, prawda?
Tak jest, mała. Jestem jaszczurczym królem.
Dobra, nawet życia nie straciliśmy, to dobrze. Ahmed, posuń się. No właśnie jest. Dobra. I teraz którędy do wyjścia? Jakiegokolwiek w zasadzie. Dobra, tu jest wyjście. Cyk. Dobra.
Nie czuję się za dobrze.
Dobra, już ci będzie lepiej.
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
O, rajciu. No dobra. No i tu są schody, no tak, no i już. Już chyba czwarty raz tu jesteśmy, nie? Czwarty albo nawet lepiej.
Kłaniam się, panie władco.
Ja się pani też kłaniam. Dobra. Możemy tutaj wejść i zobaczyć ten napad.
Heja.
O! Heja.
Jeszcze raz.
Siemka.
Cześć!
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
No chyba nie. Myszy zarąbały pizzę. Oho, leci. To ja się odsunę. No leć, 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 chłopie, leć. Chociaż raz to nie będę ja. No. O, przygarnę. No dobra. Lasy Gorzelnia nie. Może tędy? Ja już chcę wrócić. Chciałabym wam jeszcze jedno przejście pokazać, ale nie wiem, na ile by mi się to udało. Centrum, no dzielnica zachodnia, no dobra. Dobra. I gdzie nas to doprowadzi? No tak, tam jest wujek Dave.
Kłaniam się, panie władzo.
Jeszcze jedną lokację chciałabym wam pokazać. Tylko kurczę, nie wiem, czy ja ją tak znajdę szybciutko. Centrum, o, dzielnica zachodnia. O, i tam też chyba byliśmy, tu jest właśnie ten wagonik. Także już nie wiem co, gdzie i w którym odcinku robiliśmy. Ale z pewnością robiliśmy, z pewnością byliśmy, widzieliśmy.
Kłaniam się, panie władzo.
Tam jest chyba policja. Ale nie chcę już tam iść. Bo to znowu będzie kręcenie się w kółko, a na to szkoda czasu. Tu mamy to.
A damy radę górą? Jakoś powinnam. No jakoś powinnam się tam dostać. Chyba że tamtą lokacją właśnie. O! To może nie być taki zły pomysł. No i co, jak wyląduję koło policji, no to mnie trafi. No dokładnie, no. Nie. To inaczej. Pójdziemy tędy i zobaczymy, dokąd nas zaniesie.
Kłaniam się, panie władzo.
No. Aha, to w ogóle nie jest ekran ładowania, dobra. I gdzie mnie zaprowadzi to? O! Tu jest ten McDonald's, dobra. To my sobie pójdziemy tutaj.
Dzień dobry, panie władzo.
Dobry, dobry. Albo nie. Już wiem, że tu jest ślepa alejka.
Jak leci psie.
Ja chcę na ten most i ten most tutaj.
Nie czuję się za dobrze.
Nie, tam nie chcę, tu chcę. No, kolejne samoloty. Dobra.
Wiedziałem, że to szkodliwe.
Tak. I tutaj nie. Może tędy? Bo chciałabym wrócić do centrum. Koło naszego domu.
Syfnie się czuję.
O, tu coś jest. Szliśmy tędy? Już nie wiem, tyle wersji robiłam.
Faja zdrowia, jasny gwint, ten syf uzależnia.
Up, up.
No na bank musieliśmy tutaj iść. Tu chyba wpadliśmy gdzieś pod mapę. Dobra. Już
Dobra, trzym się. Uwaga!
w drogi.
Zobacz, jak nas oszalał.
Ja już mam dość, to wy na pewno też już macie. Macie już trochę dość tej gry.
Aha.
Aha. Tutaj impreza.
Heja.
Heja!
Heja.
Nie, no nie ma co. Może to jest ten dom? Nie, bo tutaj te psy były. Co, ten też atakuje?
Jednokierunkowa! Uwaga! Hej, uważaj! Hej! Jak leci psie?
No ten chyba nie atakuje. Dobra. No tu coś w skrzynce, no powinno być więcej listów. Tylko mnie się chyba... Dzielnica zachodnia, super. Tylko mnie się po prostu nie rzuciły w oczy, bo powinno być więcej tych listów, żeby było śmiechu, ale no nie ma. O, dobra, jestem koło sklepu.
Kłaniam się,
Wiesz może, która godzina?
Okej. Dobra, to chyba coraz bardziej zbliżamy się do centrum. Heh. Tam... Chociaż... A nie, tu nic nie ma. A tu kaczuszka powinna chyba być. A nie, to nie ta lokacja.
Jednokierunkowa! Hej, uważaj!
O!
No chodź!
Gramy!
Gdzie lezie?